Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Wielkimi krokami przyszła do nas jesień, za chwilę październik i dzisiaj właśnie zacznę przygotowywać dla Was czytania na październik, horoskop przepowiednie na miesiąc październik dla poszczególnych znaków zodiaku. Tutaj na początku, tak jak widzicie, wyciągnęłam ogólnie dla wszystkich znaków, jakie energie będą przeważać w tym miesiącu październiku. I co tutaj tarot pokazuje? Dużo energii. Mimo że jesień kojarzy się z depresją, kojarzy się z szarługą, z deszczem, tutaj wiele z Was, wielu z Was będzie czuło taką potrzebę, potrzebę do zmiany, potrzebę na nowe, potrzebę zostawienia tego, co, co tak naprawdę Wam nie służy i wyruszenie w nowe, w nową drogę. Ale także co jakiś czas mogą towarzyszyć Wam gorsze dni, mogą pojawić się zbyt dużo emocji, takie rozpamiętywanie. I jeżeli właśnie pozbędziecie się tego rozpamiętywania, uświadomicie sobie, że przeszłość należy zostawić tam, gdzie ona powinna być, wtedy dużo łatwiej będzie Wam po prostu wyruszyć nowe, zacząć nowe związki, nowe prace, może nowy dom, może nowe dziecko, wszystko co nowe. Także tutaj ten październik będzie bardzo, bardzo ciekawy, bardzo emocjonalny, bardzo energetyczny dla Was, ale nie poddajcie się zwątpieniu, nie poddajcie się, nie poddawajcie się właśnie takim jesiennym, depresyjnym, melancholijnym nastrojom, bo wtedy to wszystko przeciągnie się w czasie. Kochani, i właściwie z takiego początku, wstępu to tyle by było. Za chwilę zacznę od następnego znaku zodiaku czytanie. Już w, osobno dla każdego znaku zodiaku. Tutaj chcę Wam tylko jakby podziękować za komentarze, podziękować za lajki, podziękować za to, że jesteście, że wspieracie mnie w tym, co robię. Dostaję bardzo dużo właśnie takich zwrotnych informacji, że to do Was dociera, że rezonuje z Wami i jest mi naprawdę z tego powodu bardzo, bardzo miło. Dużo dobrego Wam wszystkim życzę i pozdrawiam. A w tej chwili przechodzimy już do czytania. A teraz zapraszam osoby spod znaku wagi. Jest to czytanie dla Was na październik dwa tysiące dziewiętnastego roku.
I teraz tak, drogie wagi. Jak ten miesiąc dla Was? Myślę, że będzie dużo informacji, dużo będzie się działo. I tutaj takie jedno ostrzeżenie, uważajcie na słomiany zapał. Możecie mieć tendencję do zaczynania kilku spraw na raz. Ale za chwilę, dzień, dwa, trzy, energia mija, zapał mija i zostawiacie to. I robi się po prostu taki ogólny bałagan wszędzie. Więc tutaj przede wszystkim trzeba być konsekwentnym. Jeżeli coś zaczynacie, dokończcie to. Tutaj będą przychodzić do Was pomysły, pomysły dotyczące nauki, dotyczące wiedzy, zgłębienia tej wiedzy. Myślę, że to bardzo fajne, korzystne będzie, jeżeli chodzi właśnie o sprawy zawodowe. W miłości, w miłości mm, będziecie robić porządki. To tak jakbyście miały wielkie postanowienia, że teraz wy będziecie tu rządzić, teraz wy tu zrobicie porządek. No i myślę, że e, zrobicie dużo zamieszania, e, ale za chwilę mm, mam wrażenie, że wam przejdzie i taki bałagan może zostać. I tutaj karty ostrzegają, żeby jeżeli decydujecie się na porządki, to po prostu zróbcie to do końca. E, Nie, nie, nie kończcie w połowie, dlatego że wtedy dużo niedopowiedzeń może być między wami i, e, i to pierwotne założenie po prostu zupełnie inaczej się potoczy. Jeżeli szukacie partnerstwa, karty pokazują tutaj jakieś zdalne, internetowe znajomości, natomiast jakby nie widzę wejścia w takie bliższe relacje. Zawodowo dla Was karty pokazują tu troszkę rozczarowania, ale myślę, że właśnie dlatego, że ten słomiany zapał, tak jak powiedziałam, więc jeżeli będziecie uważać, żeby do, do, doprowadzić do końca to, co zaczynacie, myślę, że to będzie jak najbardziej wtedy korzystne dla Was. Mogą się pojawić pomysły podróży, zmiany miejsca zamieszkania, wyjazdów, także z wyjazdów służbowych. Takie tutaj energie karty pokazują właśnie dla Was na październik. Finansowo tutaj uważajcie, żeby nie zaszaleć. Tutaj trzeba rozważyć, czy rzeczywiście macie wystarczającą ilość pieniążków na Wasze założenia. Tak tutaj pokazuje tarot. Natomiast wyrocznia wizji, ta karta, która tutaj przed Wami jest, tutaj ona mówi o wspomnieniach, żeby o, o przeszłości, żeby wyciągnąć lekcje z tego, co było, nie powtarzać tych samych historii. Jeżeli znowu macie wrażenie, że takie déjà vu, że znowu coś się dzieje to samo, albo wchodzicie w to samo, zobaczcie, jak tym poprzednim razem to się skończyło. Zobaczcie, jak wy się zachowywaliście i tutaj trzeba właśnie nanieść poprawkę, nie powtarzać Nie powtarzać e, tych samych błędów, ale także tutaj e, nie siedzieć w przeszłości, nie rozpamiętywać tego. Jeżeli macie tutaj jakieś problemy w związkach, nie wyciągajcie do wierzchu teraz e, wspomnień, co było sprzed trzech lat e, i nie kłóćcie się o to, bo to nie ma sensu. Przeszłość należy zostawić e, za sobą. To takie informacje dla Was, drogie wagi, na ten październik. Jeżeli mielibyście ochotę na takie prywatne czytania, serdecznie zapraszam Was do kontaktu. Wszelkie dane kontaktowe znajdują się pod spodem filmiku. Dużo dobrego Wam życzę. Pozdrawiam.